Witaj, piękna duszo. Dzisiaj szybciutkie czytanie pod tytułem Co wydarzy się w Twoim życiu szybciej niż myślisz, szybciej niż się tego spodziewasz. Mnogość opcji, mnogość możliwości pojawią się na horyzoncie. Albo nowe osoby, albo nowe projekty, nowe pomysły. Twoje możliwości manifestacji, Twoje możliwości kreowania rzeczywistości wzniosą się na wysoki poziom. Dużo energii, dużo siły i motywacji do działania. Na spodzie mamy kartę rydwanu. Rwąca energia, energia działania. Może oznaczać przyjazdy, wyjazdy. W tej konfiguracji wiele możliwości i energii do działania, do odniesienia sukcesu, zarówno w życiu romantycznym, związkowym, jak i w życiu zawodowym. Jeśli chcesz, żeby ta energia stała się Twoim udziałem, zostaw w komentarzu słowo przyjmuję. Niech nam się wszystkim darzy.